Gracze wypisywali do nas dziesiątki wiadomości, pytając, kiedy pojawi się devlog, i w końcu po pokonaniu przeciwności losu możemy zaprezentować wam, nad czym pracowaliśmy w ostatnim czasie. Gdy już wejdziemy na serwer, swoją przygodę zaczynamy od tworzenia postaci. Względem poprzednich edycji rozbudowaliśmy kreator, przez co jest on bardziej intuicyjny i pozwala nam na większą kustomizację. Kiedy już wybierzemy skórkę postaci, zobaczymy panel wyboru przedmiotów startowych, które nieco ułatwią postawienie pierwszych kroków na serwerze. Kolejną rzeczą, którą zaprezentujemy w dzisiejszym devlogu, są prace dorywcze. Przy ich tworzeniu stawialiśmy na interakcję między graczami oraz eksplorację świata, dzięki czemu nie znajdziecie u nas tak nudnych prac jak chociażby magazynier. Dzisiaj zobaczycie tylko jedną z dostępnych prac, czyli pracę paparazzi, ponieważ nie chcemy psuć wam fanu z samodzielnego odkrywania serwera. Dużą zmianą w pracach będą upgrade'y, które odblokować możecie, wykonując zlecenia. Każde z ulepszeń ma za zadanie ułatwiać oraz umilać czas, w którym pracujecie.
Baseline hit, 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 baseline, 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 Baseline. I think I feel when the baseline hit.
Na MineRP każdy z graczy będzie mógł zmienić ubranie przy pomocy strojów oraz dodatków. Na ten moment pokażemy wam tylko te dwa systemy, ale szykujemy wiele więcej sposobów, w jakie będziecie mogli pokazać, że wasza postać wie, co to swag.
Turn it up a little bit. Turn it up a little bit. I think I feel when the baseline hit. Turn it up a little bit. Turn it up a little bit. Turn it up a little bit. I think I feel when the baseline hit.
Bass sideways, it's about to hit. It's too late to quit. It all starts to fit when the bassline start to hit. Bass sideways, it's about to hit. It's too late to quit. It all starts to fit when the bassline start to hit. Bass sideways, it's about to hit. It's too late to quit. It all starts to fit when the bassline start to hit. Bass sideways, it's about to hit. It's too late to quit. It all starts to fit when the bassline start to hit.
Up a little bit. Up a little bit. Up a little bit. Turn it up a little bit. Up a little bit. Up a little bit. Up a little bit. I think I feel when the baseline hit, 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 baseline hit.
Ostatnią rzeczą, którą wam zaprezentujemy w dzisiejszym devlogu, będą telefony. Wzbogaciliśmy je o przyjemny interfejs, system kart SIM czy historię wiadomości SMS. Co do wzywania służb mundurowych czy taksówek, to te funkcje pokażemy wam w devlogu poświęconym frakcjom.
To na tyle z tego devloga. Dzięki za oglądanie i zapraszamy na nasz serwer Discord, aby być na bieżąco z nowościami dotyczącymi serwera. Zapraszamy również do wzięcia udziału w rekrutacji na budowniczego. Linki znajdziecie w opisie. Cześć!